Przyjemna konieczność.
Pisanie jest dla mnie
Sposobem myślenia.
Ciąg czynności myślowo-czuciowych.
Udzielaniem głosu tym, którzy go nie mają.
Szansą powiedzenia tego, czego nie umiem powiedzieć w życiu.
Co kierowało mną przy wyborze akurat tych utworów, no to tutaj nie było specjalnego problemu, ponieważ decyzja była taka, że staramy się przełożyć i wydać komplet tego, co John Lennon wydał w postaci książek, co, co wyszło jego autorstwa w książkach. Nie licząc listów, nie licząc jakichś tego typu historii, po prostu to, co tworzył poza piosenkami. To jest komplet tekstów zawartych w dwóch tomach humoresek, które wydał jeszcze w pierwszej połowie lat sześćdziesiątych na, <clears throat> powiedzmy, u progu kariery Beatlesów, czyli John Lennon in His Own Write, w mojej wersji John Lennon na własnej z wielu dróg przez U K i A Spaniard in the Works w naszej wersji, w mojej wersji Hiszpańskie oko konia tłucze. To były lata sześćdziesiąt cztery sześćdziesiąt pięć. I później już po śmierci przez Yoko Ono wydana książeczka Skywriting by Word of Mouth, której dałem tytuł Przestworzone rzeczy, i ten tytuł obejmuje również całą książkę, ponieważ jest to pierwsza e, zbiorowa e, edycja wszystkich jego tekstów książkowych w Polsce. No to uznaliśmy, że, że ponieważ Skywriting by Word of Mouth nigdy się po polsku nie ukazało, to to będzie również, e, to da tytuł temu zbiorowemu wydaniu, bo poprzednie dwa, e, poprzednie dwie książeczki były w Polsce już raz przełożone przez Roberta Stillera. No tutaj chcieliśmy dokonać pewnej takiej, e, takiego ujednolicenia języka tłumacza również, nie tylko autora, i stąd taki, a nie inny wybór. John Lennon dla, myślę, no, milionów ludzi na świecie jest znany wyłącznie jako twórca i wykonawca piosenek, czy współtwórca, później twórca solowy. Znacznie węższa jest grupa tych, którzy wiedzą, że również pisał właśnie humoreski, humoreski wierszowane, prozatorskie, a także drobne humoreski dramatyczne, trochę podobne do teatrzyku Zielona Gęś Gałczyńskiego. <clears throat> Choć to podobieństwo jest oczywiście przypadkowe. E, tak sądzę. W związku z czym to nam pokazuje trochę inną twarz Lennona. Lennona, który bawi się nonsensem, bawi się absurdem, bawi się groteską, momentami surrealizmem, również satyrą, momentami bardzo ostrą satyrą, ocierającą się nawet, powiedziałbym, o dowcip mało poprawny politycznie, bezwzględny, odnoszący się również do ówczesnych realiów politycznych. Stąd pewne dowcipy dla nas mogą nie być do końca czytelne. No ja starałem się w swoich przekładach odnieść się do tamtych realiów w taki sposób, żeby ci, którzy wiedzą, że to się, tego, że to się do, do tego odnosiło, do tamtych realiów, żeby odnaleźli te echa i te aluzje. Lennon się tu nam pokazuje jako człowiek również niebywale sprawnie żonglujący językiem, w sposób zupełnie karkołomny, dzielący słowa na fragmenty i łączący fragmenty słów ze sobą na zasadzie, nie wiem, no, kompletnej kontaminacji, tworzenia takiego tworu Frankensteina w, w dwóch czy trzech tekstach, które tutaj prezentuję, jest słychać to bardzo dobrze, że, że to tutaj nie ma, nie ma żadnych reguł. Tu jest po prostu wolna Amerykanka, czy wolna Angielka właściwie, z racji narodowości Lennona i reguły, że tak powiem, należy odwiesić na kołek. To, że tam w ogóle widzimy jakieś <laughs> ślady składni i dorozumianego sensu, to i tak jest cud. Także to była dla tłumacza również niesamowita przygoda, ponieważ musiałem w sobie uwolnić bestię, której podręczniki zoologii nie znają. Co mogą odkryć czytelnicy? Czytelnicy mogą odkryć Lennona, jakiego nie znają. Mogą odkryć yy, yy, to, że język potrafi być tworzywem przekraczającym absolutnie wszelkie znane im ograniczenia. To, że yy, można szukać związków między słowami tam, gdzie się zasadniczo na co dzień ich nie spodziewamy. I myślę, że tego samego może się tam doszukać również człowiek piszący. Człowiek piszący także jest człowiekiem czytającym, więc myślę, że właśnie ta nieskrępowana absolutnie swoboda manipulacji językiem, manipulacji gramatyką, a, ale również tworzenie rzeczywistości właśnie jakiejś surrealnej, absurdalnej, groteskowej, nonsensownej, która jednakowoż jakoś tam e, mówi coś o nas, e, bo to nie jest zwykła e, krotochwila. E, w tych, w tych opowiastkach, w tych wierszykach e, czasem odnajdujemy echa Lewisa Carrolla i jego Alicji, e, czyli takiego penetrowania stanów na pograniczu snu i jawy, kiedy elementy rzeczywistości nam się przedziwnie zaczynają kleić tej rzeczywistości, która jest, i tej rzeczywistości sennej, którą właśnie zostawiamy. Więc myślę, że takie penetrowanie właśnie pogranicza języka i poza języka, snu i jawy, świata uporządkowanego i kompletnej, kompletnej, nie wiem, jakiejś kompletnego chaosu, to to jest właśnie coś, co odnajdzie czytelnik i co może też z dobrym skutkiem dla siebie odkryć autor.